Dobra, słuchajcie, dzisiaj przednia oś. Opa! Zobaczmy, co tu wchodzi. Czekajcie, grubsza śruba by jeszcze dała radę. Nie wiem. Musimy ogarnąć dzisiaj tą przednią ośkę. Mamy tutaj wyciągarkę pół-, półtorej tony. Bierzemy ją. Musimy ją tam zahaczyć u góry. Hopa. Okej. I teraz, jak ona jest zahaczona tu, tym zjeżdżamy na dół. O. Powinno wytrzymać. Od ośki jako tako podnosić nie będziemy, będziemy ją tylko unosić. Czekajcie. Zapiemy sobie jeszcze tutaj pasem. Musimy ją podnieść i złapać za, za obciążniki, ale czekajcie, bo ja teraz tak, jak podniosę trochę, mało mi to daje, bo ja muszę się przedostać tym pasem między jedne a drugie obciążniki. A to jest za krótkie, a to jest znowu cholercia długie. Dobra, coś z tego będzie, patrzcie. Zahaczymy sobie tutaj jed-, za jeden pas. No niestety nie zdjęliśmy obciążników z lenistwa. Licząc, że się zrobi to później, ale to było trochę lenistwo i strzał w kolano w jednym. Dobra. No. Czekajcie, tutaj musimy za, za ciasno, za ten. Zrobić tutaj na ciasno. O, tu niech wejdzie między to wszystko. Czekajcie. Przełożyć trzeba na drugą stronę. No. I myk tutaj zakładamy. I teraz, jak ona ma iść? Ona idzie w tą stronę? Nie, czekajcie, w drugą stronę chyba. Nie, dobrze było. Czekajcie, my musimy w dół kręcimy, dobra. Powiem wam, teraz te rękawiczki tutaj średnio są przydatne. Nie, czekajcie, kurde, w którą stronę działa? A, w tą stronę działa, dobrze teraz działa. Czyli kręcimy teraz do przodu. Musimy sobie tutaj naciągnąć.
Dobra, to wytrzymać powinno. Cała ośka czterysta pięćdziesiąt kilo waży. Natomiast my tylko chcemy podnieść tak, żeby odkręcić pierwsze obciążniki. Jeszcze by się nam jakieś kliny przydały. W tym przypadku weźmiemy sobie cegiełki. Dobra. Żeby nam ośka nie latała. Weźmiemy sobie tutaj, popodstawiamy. Jeszcze pójdę po takie fajne kliny. Dobra. Trzeba tutaj zabezpieczyć koła, żeby nam ośka przód tył nie jeździła. Czekajcie, tu jeszcze ją trochę pchniemy. Podstawimy, żeby było ciasno. No, z tyłu spornik jest wybity. To i fakt, jest wybity. Trzeba to wszystko ładnie zrobić. Nie stawiamy nóg pod obciążnikami, bo jak dupnie, to palce obcięte. Dobra. I teraz potrzebuję tutaj podkręcać ten przód. Bałagan trochę jest. Czekajcie. Zanim zrobimy. Tu porównywałem zestawy naprawcze. No powiem wam tak, coś z tego będzie. Tuleja pójdzie na... Tuleja jest przede wszystkim trochę dłuższa, dłuższa jest z dołu, ale to nie powinno przeszkadzać w niczym. Chociaż nie wiem, trzeba by zobaczyć, jak ona będzie wystawać, jak będzie wsadzona. Pozostałości wrzucamy tutaj do zestawu. Jutro ta tuleja jedzie na szlifiernię. Pan szlifierz posprawdza. Czekaj, to, to, a tu? Nie. Pan szlifierz sprawdzi, jak, jak musi obrobić blok, żeby, żeby to... Aha, tu jeszcze pierścienie. Żeby to wszystko pasowało. Także będziemy musieli ogarnąć wszystko. Czekajcie, tu wrzucimy pierścionki, nic tu więcej nie leży, nie leży. Pierś... Tutaj, tak jak mówię, no zestaw oryginał Zetor. Pewnie ktoś zaraz stwierdzi, że a, to, to już nie oryginał, coś tam, coś tam. Powiem wam szczerze, mnie to zbyt wiele nie obchodzi. Ja uznałem, że takie zakładam, bo wedle mnie są to jedne teraz chyba z najlepszych do wyboru. I teraz, co my tu potrzebujemy? Potrzebujemy jakiś duży klucz. Nie wiem, czy dwadzieścia siedem, czy trzydzieści, czy ile. Będzie trzydzieści chyba, bo trzydzieści dwa nawet. Zobaczmy, trzydzieści dwa. Będzie klucz trzydzieści równo, dobra. A klucz trzydzieści równo mam pod wiatą. Dobra. I teraz tak. Muszę sobie odstawić sprzęcik.
I robimy w ten sposób. Zakrętarka jest przygotowana. Ja jeszcze sobie założę te drugie rękawiczki, bo w nich się lepiej pracuje. No i powiem wam, że w dwóch parach jak będę robił, to będzie mi dobrze. Niektórzy nie lubią wcale, ja wam powiem, że jednak zdrowie ma się jedno i warto dba, dbać o swoje ręce. Dlatego ja zacząłem stosować. Uj, słaba bateria, trzeba by było wymienić jeszcze, dobra. To jeszcze przygotowujemy się na spokojnie. Dobra, słuchajcie, bawimy się z tym żelastwem. Zakrętara go... Oj, oj, no nie mów, że tego nie odkręcę. Tu trzeba poprawić, bo tu jest pościnana jakaś nakrętka. Patrzymy tutaj. Poszło. sto lat nieruszana, ale zeszło. O kurde, tej drugiej nie wykręcę. Za, kró- za krótki klucz. Wiecie? Podejdzie jakoś tak minimalnie. Ja cię nie podejdzie. No to mnie zakrętarka średnio ratuje. Dobra, ee, co musimy użyć? Oczywiście trzeba użyć jakiegoś środka penetrującego. Obficie jedno, drugie trzeba pozlewać. To by się szlifierka przydała. Liznąć tę tę nakrętkę, żeby można było coś założyć. Dobra. Jak się nie da założyć klucza, no to trzeba sprawić, żeby się dało, prawda? No trzeba tą nakrętkę... Trzeba nakrętkę przelizać. Nasza konstrukcja póki co w miarę jakoś stoi. O, ta elegancko poszło. I ta była coś... Coś tutaj było inaczej przykręcone. A tu pójdzie, czy też nie pójdzie? Tu jest chyba krótszy gwint. O, tu, tu poszło, fajnie, fajnie. Jest super. Tu jak poszło, to poszło. Czekajcie. Tuleję, to idę tacie wrzucić do, do samochodu. Dobra, tak widzicie, co chwilę coś, co chwilę coś i, i tak człowiek jest pozajmowany. Tu trzeba napierniczyć penetrolu jakiegoś. Obciążniki nie wiem, powiem wam, że one były kiedyś malowane. Trochę tam... O kurwa, jak ten spornik chodzi. Trochę gdzieś tam było porobione. Czekajcie. Kawałek profila by mi się przydał.
Kurde, kawałek profilu, kawałek profilu. Byłbym wtedy, miałbym wtedy jakiś punkt ładny podparcia. A to ja widzę wszystko poza profilem. A nie, tu jest profil. O. Musimy wziąć profil i to wyjąć. Powiem no tak, końcówki pewnie będzie fajnie wyjmować. Już to czuję. Zobaczymy. Poszło, poszło. Ach. To nie jest tak źle jeszcze, jak myślałem. Musimy zdjąć te wszystkie obciążniki, bo będą nam bardzo przeszkadzać. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, na co je kłaść, bo fajnie by to było zdjąć jako całość, ale tu nie ma takiej opcji. Zobaczycie później, jak to wszystko się tu prezentuje. Ta konstrukcja jest zrobiona. Musimy zdjąć te pierwsze obciążniki, bo to nam na tym zostanie i potem opuścimy to i złapiemy sobie pasem tutaj, bo bałem się, że jak złapię pasem tu, to mi obciążniki przeważą ośkę, bo obstawiam, że tak będzie. Dlatego złapaliśmy najpierw tutaj, będziemy dwuetapowo to zdejmować. Dobra. Dobra. Nakrętki by trzeba było gdzieś rzucać oczywiście do jednego miejsca. Czekajcie, to jest zajęte, tu jest zajęte. Niby tyle kuwetek człowiek miał, a się pogubiły. Czekajcie. Trzeba by donieść parę kuwetek. Przyniosłem trochę kuwetek, żebyśmy mieli gdzie te śruby kłaść. Tutaj co prawda zbyt wielu ich raczej nie będzie, ale zawsze to jakoś później łatwiej w organizacji ogarnąć. Teraz zobaczcie. Nasz przedni zaczep jest tu zamocowany na tych śrubach, ale najpierw tu idzie jeszcze blacha. Blacha jakaś z pięć milimetrów mi się wydaje co najmniej, która też zbyt lekko schodzić nie chce. Czekajcie. O. I ta blacha jest tutaj z tego względu, że no widzicie, oryginalnie zaczep jest tu na czterech śrubach, my tu mamy podcięcie. Gdzie tu jest podcięcie, żeby to, wiecie, to, to tutaj wchodziło. I trzymają ta blacha, plus oczywiście podkładki, żeby to wszystko pasowało. Mogła być by ta blacha nawet trochę e, dłuższa, ale oczywiście w niczym to nie przeszkadza. I te obciążniki, które tutaj mamy, jest tutaj kilka rodzajów obciążników tak naprawdę. Fajnie jakby dwukółka działała, ale nie ma komu dętki wymienić. Problemy dwudziestego pierwszego wieku, czyli lenistwo. Tacie się przebiła, a mi się zmienić do końca nie chce. I teraz dobra. Obciążniki sto lat nieruszane. Tak jak były zamontowane, tak chyba jeżeli się nie mylę, one są pomalowane na ciągniku, a może i nie. Nie, one były na ciągniku domalowywane. Musimy je delikatnie zdjąć, żeby te gwintu nie psuć. I widzicie, pierwszy, pierwszy obciążnik jest na gwincie. One się tu oczywiście między sobą poszczypały. Nie wiem, będziemy chyba tam z tyłu odkładali.
Albo nie, wyniesiemy je pod wiatę po prostu, dobra. Będę je od razu wynosił pod wiatę, żeby sobie tutaj bałaganu nie robić, podciągi ja będę zanosił. Jakby się ktoś zastanawiał, czemu te obciążniki są jaśniejsze od tamtych, to odpowiedź jest prosta. Myślałem, że to jest ten sam kolor, to stwierdziłem, że je pomaluję. Nie odzywam się tam, bo tam radio gra i mi zaraz prawa autorskie wpierniczą możliwości zarabiania, cała reszta. To widzicie, konstrukcja jest zrobiona tak, że tu mamy płaskownik, też mi się wydaje czwórka, piątka blacha. On jest tu przyspawany, tutaj jest dospawany pręt gwintowany. Tego typu obciążniki dostaliśmy gdzieś tam kiedyś od znajomego. No i tata stwierdził, że dorzuci. To też to są obciążniki, które pasują oryginalnie tam zamiast tych, ale możecie zobaczyć, że te są chudsze. To jest chyba blacha pięćdziesiątka, te są sześćdziesiątki i te są trochę mniejsze, chudsze. Nie wiem w sumie, czy to, a to nie są przednie od Fergusona? Ferguson takich nie ma? A cholera to wie. Powiem wam, mniejsza o to. No i powiem wam, że jak w pierwszy filmik na kanale, który zobaczycie, czy tam kilka pierwszych, to sześćdziesiątka tu miała takie, wiecie, zardzewiałe te obciążniki do, do, doczepione. I kiedyś stwierdziłem, że dobra, trzeba je zdjąć, obmalować. Jeszcze jak zaczepi-, założyłem je w całości, to jeszcze je pomalowałem z zewnątrz, tak jak były zaczepione. Pamiętam, że to było kiedyś latem, było ciepło, ja je wyczyściłem szczotą drucianą, obsmarowałem je farbą, jak wyszło, że jaśniejsza, to wyszło, że jaśniejsza i nikt się tym nie przejmował. Ty, Michał, to jakie to w ogóle Ferguson nie są przednie, czy Ferguson ma inne?
Inne.
Inne, czy to nie jest nawet? Się zawsze zastanawiałem, czego to jest. Bo pasuje, a jakieś mniejsze są niż tamte.
Bo to są od osiemdziesiątki.
Tak, osiemdziesiątka ma takie?
No oczywiście, i to jest, to są yy, nie te przednie, tylko nie, nie te przednie tak o, tylko te przednie tak o.
Aha. Te przed zaczepem? No. A te, to nie są te tak jak ty masz? Czy ty masz inny typ jeszcze?
Ja mam jeszcze inny, bo ale tu z tą dziurą, bo to jest na jedną śrubę kurwa kręcone od góry, żeby się trzymało.
Aha, a... Aha.
One leżą tak, nie tak, tylko tak.
No ja rozumiem, bo te, te co leżą, to ja też mam w trzydziestce, te takie same co ty. Te, te duże, takie trapez jakby, tak no.
Takie trójkąt, tak, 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 tak.
O, czyli to mówisz, to są od góry.
Ale jeszcze, u mnie z przodu jeszcze są inne niż te, jeszcze mam też trójkąt.
Ja wiem, ty masz jeszcze to i, te, i sześćdziesiątkowe jeszcze masz, no. Masakra. A, czyli to są od osiemdziesiątki. Także sąsiad przed chwilą powiedział, że to jego zdaniem jest od osiemdziesiątki, które leżą na płasko. No to jakaś podkładeczka. No nie wiem, być może. Trzeba by też je podmalować później. Okej, teraz tak. Pierwsze obciążniki mamy zdjęte. Kurde, ten spornik jest naprawdę wypierniczony. I teraz tu by było fajnie tu złapać czymś tam. Tylko teraz tak, jak ja to złapię tu, to tam mi nie pójdzie. By trzeba było złapać tu za spornik i tu do tego kręcioła. I teraz pytanie, jak ja to przełączę, to to mi dupnie czy nie dupnie? Nie, to chyba nie ma opcji dupnięcia. Aha, czyli to tak czy siak stoi w miejscu. A widzicie, jaka mądra maszyna?
No dzisiaj można puścić i powolutku opuszczać. Bardzo fajna wyciągara, półtora tony. Wiecie, jakiś mechanizm samoblokujący. Jest dobrze, bezpiecznie. Czekajcie, wiecie co? Ja bym tu dał coś pod spód. Nie wiem, czy mam jakiś kawałek. No bo dobra, zobaczymy. Delikatnie jak postawimy, chyba nic się nie stanie, bo nie chciałbym, żeby to gwint się tutaj popsuł, wiecie, o, o ziemię. Bo nie wiem, czy tu się zaraz nie, nie wygniecie nam. No też nie wiem, czy on mi zejdzie do końca, bo tu może mi brakować łańcucha. Trzeba było coś podstawić pod to. Pomyślmy, co, by, co my tutaj mamy. Tu jest paleta, tu jest decha. Dobra, to na dechę najwyżej postawimy. Zobaczymy, czy to w ogóle pójdzie. Czekajcie, to teraz znowu by trzeba było do góry ją dać. Nie przemyślałem tego do końca. Czy one są takiej samej długości? Kurde, nawet są takie same długości. Spróbujemy postawić na tym. Tak, żeby to się chciało zaprzeć. No bo całkowicie tu pod obciążniki podstawimy. I ona nam wtedy na chwilę stanie. Przełożymy wtedy pas. I zobaczymy, co się będzie działo. Ok, czyli tu mamy jeden kołek. Tu trochę do góry. Jeszcze trochę mi brakuje. Dobra. Czyli tu dajemy dwa kołeczki. I teraz zmieniamy kierunek kręcenia. Powolutku opuszczamy. Aha, nie w tą stronę. Dobra. Powolutku opuszczamy. I nasza przednia oś zaczyna stać tak, jakbym chciał. Dobra. Dobra, stoi to stabilnie. Tak więc możemy zdjąć ten pas. No bo teraz on tu będzie nam przeszkadzał. Czekajcie, czy on tu się za mocno nie wciął? Chyba nie. O. Boję się tak szarpać, żeby mi to nie dupnęło. Dobra. I teraz przekładamy sobie tutaj.
Tu za to weźmiemy. Trzeba to najwyżej trzyetapowo zrobić. No, mówię, nie chciało mi się zdejmować obciążników, a teraz widzę, że to więcej tylko zachodu niż to warte. No, ale trudno. Lenistwo wychodzi czasem bokiem. Dobra. Przełączamy. Dobra. Czekajcie. A, bo ona teraz będzie chciała iść do przodu. Wyjmiemy pasy. Daj pasy, kołki znaczy się. Teraz przednia oś nam podjedzie do przodu, żeby tutaj to nie było napięte. Dobrze jest, jeszcze nam nic tu nie przeważa. Teraz podstawiamy tutaj tak jak trzeba. No, tu z jednej, tu z drugiej. I teraz zdejmujemy naszą konstrukcję dalej. Czyli pewnie klucz dziewiętnaście na jakiejś przedłużce. Trzydziestkę sobie zdejmujemy i odkręcamy to. Oj, to ta mocno siedzi, czekajcie, tam trzeba by na krótko ją spróbować, nie wiem, czy podejdę, najwyżej przegubię. Dobra. Nie wiem, czy mam tutaj przegub, czy, czy gdzieś indziej. Przegub udarowy. Obstawiam, że jest oczywiście na podnośniku. No tak to jest, jak się robi na cztery stanowiska naraz.